Deszcz nie był zwykłym deszczem. Był uparty. Odbijał się od szyby gabinetu Edwarda Radosza z monotonią, która od miesięcy zdawała się być jedynym dźwiękiem w jego życiu. Monotonia, a potem cisza. Cisza tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Milioner, którego nazwisko jeszcze kilka miesięcy temu było synonimem luksusu, sukcesu i siły, teraz był synonimem cienia. I ciszy. Edward Radosz, właściciel imperium hotelowego, mecenas sztuki, filantrop, dla którego każdy dzień był pełen spotkań, decyzji i planów na przyszłość, siedział w ciemnym, przestronnym gabinecie, wpatrując się w ten sam punkt na ścianie. Jego świat skurczył się do rozmiarów tego pokoju. Był tu już 102 dzień, a każdy z nich był dokładnie taki sam jak poprzedni. Po śmierci żony, Anny, Edward Radosz zniknął. Po prostu się rozpłynął. Odwołał wszystkie spotkania, przekazał zarządzanie firmą swojej prawej ręce, mecenasowi Wiśniewskiemu. Wychodził z domu tylko w ostateczności. A nawet wtedy nie było go widać. Pogrzeb odbył się po cichu, w wąskim gronie, bez fleszy. Tak, jakby Anna nigdy nie istniała. Tak, jakby nigdy nie było Anny i Edwarda. Jego jedynym towarzyszem był ogromny, olejny portret Anny, wiszący nad kominkiem. Zawsze, gdy na niego patrzył, miał wrażenie, że ona z niego też patrzy. Uśmiecha się. Tego dnia portret wydawał się wyjątkowo żywy. Edward wpatrywał się w niego, jakby w rysach twarzy szukał odpowiedzi na pytanie, które zadawał sobie każdej nocy. Dlaczego ja, a nie ty? Nie było odpowiedzi. Tylko puste, zimne powietrze, które na chwilę sprawiło, że poczuł się jak w lodówce. W rezydencji panowała atmosfera wyczekiwania. Służba, która przez lata była przyzwyczajona do hałasu, gości i śmiechu, teraz poruszała się na palcach, jakby obawiała się, że najmniejszy szmer może spłoszyć ducha domu. Gosposia, pani Maria, z szacunkiem i zmartwieniem, wciąż przynosiła mu śniadania, obiady i kolacje. Nigdy nie wiedziała, czy zje cokolwiek, czy po prostu odsunie talerz na bok. Dziś było to drugie. Zupa grzybowa z kluskami, jego ulubiona. Zostawił ją nietkniętą. Niespodziewanie w drzwiach rezydencji rozległ się dzwonek. Służba, zaskoczona, zamarła na chwilę. Edward, zamknięty w gabinecie, nawet nie drgnął. Pani Maria, gosposia, otworzyła drzwi, a w nich stała siostra Edwarda, Joanna. Była starsza o 5 lat, zawsze pragmatyczna i pełna energii. Miała na sobie elegancki, beżowy płaszcz, a w ręce dużą, skórzaną torbę. Jej twarz wyrażała troskę, ale i determinację. Dzień dobry, pani Mario, powiedziała Joanna, wchodząc do środka. Wiedziałam, że tak będzie.
Edward nawet nie odbiera telefonów. Pani Joanno, jak miło panią widzieć. Wszyscy mamy nadzieję, że pani przyjazd coś zmieni, odpowiedziała pani Maria, a na jej twarzy pojawiła się ulga. A jak się trzyma? Zapytała Joanna. Jestem coraz bardziej zaniepokojona. Nie je, nie rozmawia. Żyje w gabinecie, jak w więzieniu. Joanna westchnęła. Wiedziała, że brata trzeba było wziąć pod rękę i wyrwać z jego własnego piekła. A grób? Odwiedza? Zapytała cicho. Nie. Pani Maria pokręciła głową. Od pogrzebu nikt go tam nie widział. Mówię, że może chociaż kwiaty, ale on nic. Jakby się bał konfrontacji z rzeczywistością. A może po prostu nie chce, żeby ludzie go widzieli. Albo nie chce widzieć nikogo, powiedziała Joanna, zdejmując płaszcz. Boi się, że rzeczywistość go dopadnie. A on chce pozostać w swoim własnym świecie, w którym Anna nadal jest. Joanna, po przebraniu się i odświeżeniu, udała się do gabinetu. Pukała, ale nie było odpowiedzi. Otworzyła drzwi. Zobaczyła Edwarda, siedzącego w fotelu, zwróconego plecami do niej. Widziała tylko jego postać, która zdawała się być statuą w muzeum. Edwardzie, to ja, powiedziała cicho. Wiem. Edward odpowiedział głuchym, zmęczonym głosem. Musimy porozmawiać. Nie ma o czym. Jest. O tobie. O mnie. O tym, jak dalej żyć. Ja nie żyję. Ja tylko istnieję. Joanna usiadła na krześle naprzeciwko niego. Przez chwilę panowała cisza, którą przerywał tylko dźwięk deszczu i tykanie starego, dębowego zegara. Odwołałeś wszystkie spotkania. Nie wiesz, co się dzieje w firmie. Jest Wiśniewski. On wszystko załatwi. Wiśniewski potrzebuje ciebie, Edwardzie. Twój głos i twoja wizja są niezbędne. Nie mam już wizji. To nieprawda. Miałeś największe marzenia, Edward. Marzenia o firmie, o rodzinie, o... Mój sen zmarł, gdy zmarła Anna. Joanna poczuła, że łzy napływają jej do oczu. Edward, jej brat, tak silny i pewny siebie, teraz był jak zwiędły kwiat. Edwardzie, musisz wstać. Musisz odwiedzić jej grób. Złożyć kwiaty. To ci pomoże. Nie. Nie pójdę tam.
Dlaczego? Bo nie chcę jej widzieć w tym zimnym kamieniu. Ja chcę ją widzieć tutaj. Wskazał na portret nad kominkiem. Chcę, żeby żyła w moich wspomnieniach. Ale wspomnienia to nie życie. Dla mnie tak. Joanna wstała. Nie miała siły dalej dyskutować. Edward potrzebował czegoś więcej niż jej słów. Potrzebował cudu, aby wyjść z tego letargu. Ale cudów, jak wiadomo, nie ma. Zostanę na kilka dni, powiedziała. Będę w gościnnym pokoju. Gdybyś czegoś potrzebował, po prostu powiedz. Wyszła, zostawiając Edwarda w gabinecie, z deszczem za oknem i portretem Anny, która nadal się uśmiechała. Ale Edward czuł, że ten uśmiech jest kłamstwem. Kłamstwem, które mówił mu, że życie toczy się dalej. A on doskonale wiedział, że tak nie jest. W salonie, gdzie znajdowała się ogromna biblioteka, światło było zgaszone. Edwardowi nie przeszkadzał mrok. Czuł się w nim bezpiecznie. Wśród książek, które czytał razem z Anną. Wśród pamiątek, które kolekcjonowali razem. Wśród wspomnień, które były teraz jego jedynym skarbem. Późnym popołudniem, gdy deszcz wciąż bębnił o szyby, Edward podszedł do portretu Anny. Wziął do ręki małą, metalową ramkę z jej zdjęciem, która stała na kominku. Delikatnie przesunął palcem po jej twarzy, czując, jak wspomnienia wracają. Jej śmiech. Jej oczy. Jej głos. Wszystko to było teraz tylko echem. Echem, które rozbrzmiewało w ciszy, którą dało się ciąć nożem. Nie wiedział, że ta cisza za chwilę zostanie przerwana. I że nic już nie będzie takie samo. Dzwonek do drzwi, który rozbrzmiał późnym popołudniem, zaskoczył panią Marię. Edward Radosz nigdy nie przyjmował niezapowiedzianych gości, a nawet ci zapowiedziani w ostatnim czasie rzadko wpadali. Tym razem jednak, kiedy otworzyła drzwi, nie ujrzała żadnych limuzyn ani garniturów. Zamiast tego stały przed nią dwie małe dziewczynki, bliźniaczki. Jedna i druga z rudymi włosami, o twarzy usianej pięgami. Jedna trzymała w ręce zwiniętą kartkę papieru. Druga przytulała do piersi pluszowego misia. Obie miały na sobie proste, ale czyste, letnie sukienki i znoszone tenisówki. Wyglądały na nie więcej niż 8 lat. Dzień dobry, proszę pani, powiedziała cicho rudowłosa. My przyszłyśmy od pani Wioli. Od pani Wioli? Powtórzyła pani Maria, marszcząc brwi. A kim jest pani Wiola? Naszą mamą, odpowiedziała dziewczynka z misiem. Ona prosiła, żebyśmy pana Edwarda odwiedziły. Och, moje kochane, westchnęła gosposia, jej serce zmiękło. Obawiam się, że musicie się pomylić. Pan Edward nikogo nie oczekuje.
A ja nie znam żadnej pani Wioli. Ale mama dała nam to. Rudowłosa dziewczynka wyciągnęła zwiniętą kartkę. Mówiła, że pan Edward to na pewno zrozumie. Pani Maria, zdezorientowana, zastanawiała się, co ma zrobić. Nie mogła tak po prostu wpuścić dzieci do domu, ale też nie potrafiła odesłać ich na deszcz, który wciąż padał. A wasza mama? Gdzie jest teraz? Zapytała. Ona jest w niebie, odpowiedziała cicho Nel, ta z ciemnymi warkoczykami. Ale mówiła, że panu Edwardowi bardzo na nas zależy. Gdy pani Maria próbowała wyjaśnić im, że to niemożliwe i że najlepiej będzie, jeśli wrócą do domu, w oddali rozległ się głos ogrodnika, który właśnie skończył swoją pracę. Proszę pani, mogę je na chwilę wpuścić do altanki, żeby nie mokły? Zapytał. Obiecuję, że dopilnuję, żeby nie uciekły. Dziękuję, panie Stanisławie, odpowiedziała pani Maria z ulgą. To na pewno najlepsze wyjście. Ku zdziwieniu obu dziewczynek, ogrodnik, zamiast zaprowadzić je do altanki, otworzył furtkę i gestem zaprosił je do środka, mówiąc cicho, żeby nie robiły zamieszania. Następnie, widząc, że drzwi do rezydencji były lekko uchylone, zorientował się, że pani Maria musiała wejść do środka, aby porozmawiać z Edwardem, i postanowił, że sam zajmie się dziećmi, które na moment zniknęły za drzwiami. Jednak, w wyniku nieporozumienia, dziewczynki, zamiast iść do altanki, poszły wprost do otwartych drzwi, które prowadziły do środka rezydencji. Były jak małe duchy, poruszające się bezszelestnie po wielkim holu. Korytarz był długi, a na końcu było światło. Pomyślały, że to na pewno znak, że idą w dobrym kierunku. Dotarły do ogromnego salonu, w którym znajdowała się ogromna biblioteka. Weszły do środka i zobaczyły Edwarda, który siedział w fotelu, wpatrując się w portret swojej zmarłej żony. Mężczyzna wydawał się być całkowicie pogrążony w swoim świecie. Dziewczynki, niczym dwie małe kropki, zatrzymały się w progu. Nela ścisnęła mocniej swojego misia. Ola natomiast, z odwagą, która była niezwykła jak na jej wiek, podeszła do mężczyzny i położyła zwiniętą kartkę na stole obok niego. Edward, nagle wyrwany z transu, spojrzał na nie z gniewem w oczach. Co wy tu robicie? Jak wy tu weszłyście? Zapytał głosem, który był tak zimny, że dziewczynki poczuły dreszcze. Przyszłyśmy od mamy, powiedziała Nel, chowając się za plecy Oli. Wasza mama musiała się pomylić. Nie znam waszej mamy, odpowiedział Edward, po czym sięgnął po telefon, żeby wezwać ochronę. Wtedy jednak jego wzrok padł na kartkę, którą zostawiły na stole. Był to dziecięcy rysunek. Przedstawiał dom na tle słońca, kilka drzew i kobietę. Kobietę z anielskimi skrzydłami. Kobieta miała na sobie jasną sukienkę i uśmiechała się do Edwarda. A pod spodem, dziecięcym pismem, widniał podpis: dla naszej mamy. Zawsze będzie w niebie. Edward zamarł.
To nie był zwykły rysunek. To był rysunek, który zburzył mur, jaki zbudował wokół siebie po śmierci żony. Kto wam dał ten rysunek? Zapytał, a jego głos był już nie tak zimny jak wcześniej. Mama, odpowiedziała Ola. Ona kazała nam go panu Edwardowi przynieść. A jak macie na imię? Zapytał, a jego głos drżał. Ja jestem Ola, a to jest Nel, powiedziała Ola, po czym dodała, a nasza mama miała na imię Wiola. Edward poczuł, że serce mu bije coraz szybciej. Violetta. Dziewczynki przyszły od Violetty. Ale przecież to niemożliwe. Wasza mama. Wiola? Zapytał, a jego głos był tak cichy, że ledwo go usłyszał. Tak, odpowiedziała Nel, podnosząc głowę. Ona prosiła, żebyśmy pana Edwarda odwiedziły. Mówiła, że pan Edward jest naszym tatusiem, dokończyła Ola. W głowie Edwarda zawirowało. Tatusiem? Przecież to niemożliwe. On nie ma dzieci. Nigdy nie miał. On i Anna, nigdy nie udało im się mieć potomstwa. Jesteście bliźniaczkami? Zapytał, a jego głos był już tylko szeptem. Tak, odpowiedziała Nel, a jej twarz rozświetlił uśmiech. Jesteśmy siostrami. Edward poczuł, że wszystko się wali. Jego świat, który zbudował wokół siebie, runął jak domek z kart. Violetta. Dziewczynki. Tatusiem. Te słowa uderzyły w niego z siłą tsunami. Idźcie do kuchni, powiedział Edward, a jego głos był tak cichy, że ledwo go usłyszał. Pani Maria na pewno przygotuje wam coś do jedzenia. A potem porozmawiamy. Dziewczynki poszły, a Edward Radosz został sam. Został z rysunkiem, który przedstawiał jego zmarłą żonę jako anioła. Został z myślą o Violetcie, kobiecie, o której już dawno zapomniał. I został z pytaniem, które nie dawało mu spokoju, czy to możliwe, że one są moje? W głowie Edwarda kłębiły się wspomnienia. Violetta. Piękna, młoda recepcjonistka z hotelu, którego był właścicielem. Ich romans był krótki, ale namiętny. Po kilku tygodniach nagle zniknęła. Edward szukał jej, ale bezskutecznie. Wtedy nie miał pojęcia, dlaczego odeszła. Teraz wiedział. Ale dlaczego wróciła? I dlaczego to zrobiła? Edward spojrzał na portret Anny, a potem na rysunek, który trzymał w ręce. W jego głowie pojawiły się obrazy dwóch małych dziewczynek, które nazwały go tatusiem. Jego świat, który zbudował wokół siebie, runął. I to właśnie wtedy, gdy wydawało się, że nie ma już nic do stracenia. Edward Radosz siedział na krześle w kuchni, opierając łokcie o stół.
Wpatrywał się w dwie małe postaci, które zajadały naleśniki z uśmiechem na twarzy. Pani Maria, zdumiona i poruszona, krzątała się wokół nich, co chwilę nalewając im soku i dopytując o ich imiona. Ola i Nel, mimo że były bliźniaczkami, różniły się od siebie. Ola była bardziej przebojowa, Nel bardziej nieśmiała, ale obie były urocze w ten naturalny sposób, w jaki są tylko dzieci. Edwarda jednak pochłonęła inna myśl. To niemożliwe. One nie mogą być jego córkami. Mówił to sobie w myślach, ale serce biło mu jak oszalałe. Spojrzał na nie jeszcze raz, a jego wzrok padł na coś, co sprawiło, że poczuł, jakby ktoś uderzył go obuchem w głowę. Na szyjach dziewczynek wisiały medaliki. Nie były to zwykłe medaliki. Były to medaliki z białego złota, z wyrzeźbionym symbolem róży i serca. Takie same, jakie on wręczył kiedyś swojej zmarłej żonie. I takie same, jakie on sam miał na szyi. Nikt poza nimi nie powinien znać ich symbolu. Gdzie, skąd macie te medaliki? Zapytał Edward, a jego głos był tak cichy, że ledwo go usłyszał. Od mamy, odpowiedziała Ola, podnosząc medalik do góry. Powiedziała, że to nasza pamiątka. A jak miała na nazwisko wasza mama? Zapytał Edward, a jego głos drżał. Krajewska, odpowiedziała Nel. Wioletta Krajewska. Edwarda zamurowało. Wioletta Krajewska. Nazwisko, o którym zapomniał. Kobieta, która zniknęła z jego życia, jakby nigdy nie istniała. Młoda, ambitna, piękna. Spędzili razem kilka upójnych tygodni. Edward wiedział, że to nie jest miłość, ale też nie potrafił jej zignorować. Potem, bez słowa, zniknęła. Nigdy nie powiedział jej, kim jest, nie zdradził jej swojego nazwiska. Myślał, że tak będzie lepiej. Teraz wiedział, że to był błąd. Wasza mama, co robiła? Zapytał, a jego głos był już tylko szeptem. Była recepcjonistką. W hotelu, odpowiedziała Ola. Mówiła, że to tam poznała naszego tatusia. Edwarda zamurowało. Był w szoku. W jednej chwili jego świat, który zbudował wokół siebie, runął. Wszystkie wspomnienia o Annie, cała żałoba, cała samotność, wszystko to przestało mieć znaczenie. Teraz był ojcem. Ojcem dwóch małych dziewczynek, które nie miały pojęcia, co się dzieje. Jesteście bliźniaczkami? Zapytał, a jego głos drżał. Tak, odpowiedziała Ola. Jesteśmy siostrami.
Edward poczuł, że wszystko się wali. Nie mógł w to uwierzyć. Nie chciał w to uwierzyć. To było niemożliwe. Ale jednocześnie patrzył na te małe istoty i widział w nich coś, co sprawiło, że poczuł coś, czego nie czuł od miesięcy: życie. Co ja mam z wami zrobić? Zapytał, a jego głos był już tylko szeptem. Mama kazała nam przynieść panu ten rysunek. Ola wyciągnęła z kieszeni zwiniętą kartkę papieru. I powiedziała, żeby panu Edwardowi powiedzieć, że ona zawsze będzie w niebie. Kto wam to powiedział? Zapytał Edward, a jego głos drżał. Mama, odpowiedziała Nel. Ona była chora. Mówiła, że umiera. W tej chwili wszystko stało się jasne. Violetta nie zniknęła, bo chciała. Zniknęła, bo musiała. Była chora. Była śmiertelnie chora. A teraz zmarła. I zostawiła mu na głowie dwie małe dziewczynki. Dwie małe dziewczynki, które były jego córkami. Edward poczuł, że pęka mu serce. W jednej chwili stracił żonę, a w drugiej odzyskał córki, których nigdy nie miał. To było zbyt wiele, by to unieść. Złożył ręce na twarzy i zaczął płakać. Płakał jak dziecko. Płakał nad sobą. Płakał nad tym, co stracił. Płakał nad tym, co zyskał. I płakał nad Violettą. Pani Maria, która cały czas obserwowała scenę, podeszła do niego i położyła mu dłoń na ramieniu. Panie Edwardzie, wszystko będzie dobrze, powiedziała cicho. Dzieci potrzebują ojca. A pan potrzebuje życia. Ja nie wiem, co robić, powiedział Edward, a jego głos drżał. One są moje. Tak, odpowiedziała pani Maria. Są? Edward spojrzał na nią, a w jego oczach widać było ból, ale i nadzieję. Tak, nadzieję. Nadzieję, której nie czuł od miesięcy. Dzieci potrzebują opieki, powiedziała pani Maria. Potrzebują miłości. A pan jest jedyną osobą, która może im to dać. Ale ja nie wiem, jak być ojcem, powiedział Edward, a jego głos drżał. Ja nie wiem, jak to jest. Nikt nie wie, powiedziała pani Maria. Po prostu musisz spróbować. Edward wstał i podszedł do dziewczynek. Ukląkł przed nimi i objął je ramionami. Czuł, jak ich małe ciała drżą. Czuł, jak ich serca biją. I wiedział jedno, nie straci ich. Nie straci ich drugi raz. Obiecuję wam, powiedział Edward, a jego głos był już silny i pewny siebie. Będę waszym ojcem. I nigdy was nie opuszczę.
Dziewczynki objęły go mocno, a Edward poczuł, że coś w nim pęka. Pękał pancerz, który zbudował wokół siebie. Pękał mur, który zbudował wokół swojego serca. I w tej chwili Edward Radosz, milioner, który stracił wszystko, zrozumiał, że w rzeczywistości zyskał coś, czego nigdy nie miał. Rodzinę. I choć to było zbyt wiele, by to unieść, wiedział, że to jest to, czego potrzebował. Potrzebował życia. I potrzebował miłości. Następny dzień był dla Edwarda Radosza pierwszym dniem nowego życia. Zamiast budzić się w ciszy i otaczać mrokiem, obudził się w słońcu, które wpadało przez okno. Zamiast portretu Anny, widział na stole dwa małe, uśmiechnięte twarze. Dwie małe twarze, które były jego córkami. W salonie Edward czekał na dziewczynki. Był ubrany w dżinsy i koszulę, co było dla niego czymś niezwykłym. Czuł się nieswojo, ale jednocześnie czuł, że to jest to, czego potrzebował. Potrzebował normalności. Dziewczynki weszły do salonu. Ola miała na sobie różową sukienkę, a Nel niebieską. Obie były uśmiechnięte, a ich oczy lśniły. Dzień dobry, tatusiu, powiedziała Ola, a Edward poczuł, że jego serce znowu bije szybciej. Dzień dobry, dziewczynki, odpowiedział Edward. Co chcecie na śniadanie? Naleśniki. Krzyknęły chórem. Edward się uśmiechnął. Naleśniki. Wiedział, że nie ma pojęcia, jak je zrobić, ale wiedział, że pani Maria na pewno mu pomoże. Po śniadaniu Edward usiadł z dziewczynkami w bibliotece. Wyjął list, który znalazł w teczce. Był to list od Violetty. Zaczynał się od słów, kochany Edwardzie. Edward czytał list, a jego oczy napełniały się łzami. Violetta pisała w nim, że jest chora. Pisała, że wiedziała, że umiera i że nie chce, by jej córki zostały same. Dlatego wysłała je do niego. Z nadzieją, że je przyjmie. Violetta napisała, że nie mogła mu powiedzieć o dzieciach, bo nie chciała, by czuł się zmuszony do ich wychowania. Wolała odejść w ciszy, by Edward mógł ułożyć sobie życie. A on wcale go nie ułożył. Edward zamknął list i spojrzał na dziewczynki. Siedziały na podłodze, rysując na kartkach. Rysowały dom. Dom, który był teraz ich domem. Edward wziął dziewczynki za ręce i poszli na spacer. Szli cicho, a Edward patrzył na nie z miłością. Były piękne. Były jego. Następnego dnia Edward zabrał dziewczynki na cmentarz. Odwiedzili grób Anny. Edward klęknął przed nagrobkiem i położył na nim bukiet róż. Anno, szepnął. Zobacz, nie jestem już sam.
Mam je. Edward wstał i objął dziewczynki. One, z kolei, patrzyły na nagrobek ze smutkiem i szacunkiem. Wiedziały, że to jest grób jego żony. I wiedziały, że muszą go szanować. Teraz pójdziemy do szkoły, powiedział Edward. Musicie uczyć się, żeby być mądrymi. Jesteśmy już mądre, tatusiu, powiedziała Nel. Uczyłyśmy się, żeby być lepszymi. Edward się uśmiechnął. Czuł, że jego świat się zmienia. Zmieniał się na lepsze. W szkole Edward rozmawiał z dyrektorką. Wyjaśnił jej sytuację. Dyrektorka, poruszona, powiedziała, że jest gotowa pomóc. Proszę się nie martwić, panie Edwardzie, powiedziała. Zaopiekujemy się nimi. Edward wrócił do domu. Czuł się, jakby z jego ramion spadł ogromny ciężar. Nie był już sam. Miał rodzinę. 2 tygodnie później Edward Radosz po raz pierwszy od miesięcy pojawił się publicznie. Było to na spotkaniu z inwestorami. Był ubrany w garnitur, ale jego twarz była inna. Była inna, bo miała w sobie życie. Panie Edwardzie, co się stało? Zapytał jeden z inwestorów. Nauczyłem się, że życie to nie tylko biznes, odpowiedział Edward. Życie to rodzina. Wszyscy byli zaskoczeni. Edward Radosz, człowiek, który zawsze myślał tylko o pieniądzach, nagle mówił o życiu, o rodzinie. Miałem wszystko, powiedział Edward. Pieniądze, sukces, uznanie. Ale nie miałem miłości. A teraz, gdy straciłem wszystko, zyskałem coś, czego nigdy nie miałem. Rodzinę. Wszyscy byli poruszeni. Edward, którego znali jako bezlitosnego biznesmena, nagle stał się człowiekiem. Edward opowiedział im swoją historię. Historię o tym, jak stracił żonę. I jak odzyskał córki. I jak to, co wydawało się być końcem, okazało się być początkiem. Na koniec Edward pokazał im rysunek, który namalowały dziewczynki. Rysunek, na którym widniał dom, słońce, drzewa, a pod spodem podpis: dla naszego tatusia. Zawsze będzie w naszych sercach. Wszyscy byli poruszeni. I wszyscy zrozumieli. Zrozumieli, że Edward Radosz, milioner, który stracił wszystko, tak naprawdę zyskał coś, czego nigdy nie miał. Rodzinę. A potem Edward wziął dziewczynki za ręce i poszedł z nimi do szkoły. Szli cicho, a Edward patrzył na nie z miłością. Były piękne. Były jego. Dzwonek. Nie każda strata musi oznaczać koniec. Czasem to dopiero początek czegoś większego niż wszystko, co straciliśmy.